Pod koniec lat osiemdziesiątych ich piosenki plasowały się na listach przebojów, a dziewczęta się w nich podkochiwały. Milli Vanilli byli jednak fikcją. Chcesz wiedzieć dlaczego? Oglądaj dalej odcinek poświęcony temu zespołowi. Pomysłodawcą duetu Milli Vanilli był niemiecki producent Frank Farian. Pod koniec lat osiemdziesiątych znalazł on dwóch wokalistów, którzy według niego nadawali się do tego, aby zarabiać miliony. Był jednak jeden mały problem. Według niego panowie nie byli wystarczająco przystojni, by poruszyć serca kobiet. Farian wpadł więc na pewien pomysł. Zatrudnił do współpracy dwóch modeli, Roba Pilatusa i Fabrice'a Morvana. To oni zostali ukazani światu jako Milli Vanilli. Ich twarze ozdobiły debiutancki album All or Nothing, z którego pochodzą między innymi dwa wielkie hity Girl You Know It's True i Girl I'm Gonna Miss You. Obaj panowie udawali, że to oni śpiewają, a na koncertach zawsze grali z playbacku. Zachwycona branża w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku uhonorowała Milli Vanilli najbardziej prestiżowym wyróżnieniem, statuetką Grammy w kategorii największy debiut muzyczny. Rob i Fab zadedykowali nagrodę wszystkim artystom na świecie. Nikt nie wyczuł podstępu, chociaż na jednym z koncertów zdarzyła się wpadka. Podczas wykonywania Girl You Know It's True płyta zacięła się, zapętlając refren. Morvan i Pilatus przez chwilę udawali, że wszystko jest w porządku, aż w końcu uciekli za kulisy. Publiczność niczym się nie zraziła i zachowywała się tak, jakby nic się nie stało. Wtedy grupie jeszcze się upiekło. Prawda musiała wyjść w końcu na jaw. Zaczęło się od oburzenia jednego z prawdziwych wokalistów, Charlesa Shawa. Muzyk był wściekły, kiedy okazało się, że w książeczce debiutanckiego albumu widnieją jedynie nazwiska modeli. Rozgoryczony napisał list do gazety New York Newsday, przedstawiając się jako jeden z głosów Milli Vanilli i określił cały projekt mianem wielkiego oszustwa. Krążą plotki, że Farian zapłacił mu jednak sto pięćdziesiąt tysięcy dolarów za wycofanie swoich zeznań. Ostatecznie to właśnie Farian nie wytrzymał presji otoczenia. Producent podał do informacji publicznej wiadomość, że Morvan i Pilatus wcale nie uczestniczyli w nagraniach, a jedynie występowali w teledyskach. Reakcja Narodowej Akademii Sztuki i Techniki Rejestracji, która przyznaje nagrodę Grammy, była natychmiastowa. Podjęto decyzję o cofnięciu wyróżnienia dla zespołu. Krótko potem Robert i Fabrice wzięli udział w konferencji, podczas której oddali statuetki oraz potwierdzili oszustwo, w dużej mierze zrzucając winę na producenta. Po skandalu Frank Farian próbował reaktywować zespół z prawdziwymi piosenkarzami pod nazwą The Real Milli Vanilli. Nie udało mu się to jednak i projekt poniósł klęskę. Choć wydawało się, że Rob i Fab wypadli z obiegu, i tak postanowili wrócić na scenę. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku podpisali kontrakt płytowy z nową wytwórnią i wydali krążek o niezbyt wyszukanej nazwie Rob and Fab.
Pomysł okazał się totalną porażką. Album rozszedł się w bardzo skromnym nakładzie, a wytwórnia zbankrutowała krótko po premierze płyty. Pesymistyczne nastroje udzieliły się wokalistom, którzy pokłócili się i przestali ze sobą rozmawiać. Po jakimś czasie Farian wpadł na pomysł wskrzeszenia Milli Vanilli z Robem i Fabem na wokalu. W dziewięćdziesiątym ósmym roku planowano wydanie płyty Back and in Attack, a w ramach jej promocji muzycy mieli ruszyć w trasę koncertową. Niestety na dzień przed planowanym tournée martwego Roba znaleziono w pokoju hotelowym. Jako przyczynę zgonu podano przedawkowanie leków na skutek depresji, na którą cierpiał po rozpadzie zespołu. Płyta, nad którą pracowali, nigdy nie została wydana. Fabrice Morvan natomiast próbował swoich sił w karierze solowej, pracował również w radio. Po dziś dzień ma się dobrze. Czy nie uważasz, że tytuł debiutanckiej płyty był dość przewrotny, patrząc na późniejsze losy zespołu? Masz może jeszcze jakieś inne przemyślenia dotyczące tego odcinka? Daj znać w komentarzu. Dziękujemy za obejrzenie tego materiału i zapraszamy do wyrażania swojej opinii. Jeżeli podoba Ci się to, co robimy, zachęcamy do zostawienia łapki pod filmem oraz suba na naszym kanale, aby być na bieżąco z nowościami. Tymczasem trzymajcie się i do następnego odcinka.